Cześć, Daniel, miło cię poznać.
Mi. Cześć, mam na imię Daniel, jestem z Wielkiej Brytanii. Moja dziewczyna jest Polką. Przeprowadziliśmy do Polski w sierpniu zeszłego roku. Życie w Polsce bardzo podoba mi się.
Co ci się najbardziej podoba w Polsce?
Komunikacja miejska, bo w Anglii jest straszny. Wszystko jest spóźnione zawsze, ale tutaj mamy tramwaj, dobre autobusy.
Nie stoisz w korkach w Krakowie?
<laughs> Nie.
A co cię najbardziej zaskoczyło w Polsce?
Pewnie pogoda, bo bardzo rzadko pada deszcz tutaj. Są dużo rzeczy, że musisz iść do urzędu, no na przykład zameldować się. W Anglii nie jest taka sytuacja.
Jest mniej biurokracji w Anglii.
Tak. Ale może być też dobre, że dobra rozmawiać z ludźmi.
Ćwiczysz polski w urzędzie?
Mhm.
Zaobserwuj Easy Polish, jeśli planujesz przeprowadzkę do Polski.